Chciałem serdecznie powitać wszystkich zgromadzonych na tym naszym sportowym święcie. Oficjalne otwarcie budynku odbyło się kilka dni temu, ale dzisiaj nasi piłkarze po raz pierwszy wychodzą na murawę z naszego nowego, pięknego domu. No i cóż, życzę wspaniałej sportowej atmosfery.
Debiut naszego budynku. Mam nadzieję, że Państwu się podoba. Gmina Wadowice ten budynek przez ostatnie trzy lata zaprojektowała, wykonała. Gmina Wadowice sukcesywnie inwestuje w sport i tak obiecuję, że będzie nadal. Wszystkiego dobrego, powodzenia dla zarządu, prezesa oraz piłkarzy.
Poprosimy teraz na murawę pana Bogusława Jamroza. W imieniu całej drużyny i społeczności Skawy Wadowice chcemy mu jeszcze raz bardzo podziękować za dziesięć lat ciężkiej pracy w klubie.
Wszystkiego dobrego, prezesie.
Bardzo dziękuję.
Dużo zdrówka.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
Zastałeś drewniane, oddałeś murowane.
Murowane.
To jest dla was, to jest dla was, to jest dla was i dla nich, tych małych. Bardzo dziękuję. Wiecie, że każdy z was wkładu dał dużo do tego, żeby tak się działo.
Dzięki. Dzięki.
Bardzo ci dziękuję. A ja mam dla was, moi drodzy, dobra, potrzymaj. Moi drodzy, Skawa się rozwija ciągle, zmienia się nam, tak jak widzicie, wokół. Natomiast najważniejsi są oni, wszyscy ci młodzi wokół nas. I taki mam jeden apel i prośbę do klubu. I takie małe zobowiązanie. Brakuje nam jeszcze dziewczyn. Tu jest taka koszulka reprezentantek Polski, która była na Mistrzostwach Europy, pamiątka. Mam nadzieję, że to będzie taki impuls, żeby dziewczynki uruchomić Skawę Wadowice. To oddaję na ręce pana prezesa.
Ponad pięćdziesiąt lat kibicuję i bardzo serdecznie dziękuję za wyróżnienie i dziękuję bardzo, bo naprawdę kocham Skawę chłopaków, którzy grają. Prosiłem prezesa, żeby jak najwięcej dbali o Skawę. Ale jeszcze wcześniej był stadion za Domem Kultury. To tam już, to, to tam też pamiętam, ale, ale to już ten. A tutaj naprawdę były sukcesy, no trzecia liga yy, naprzeciwko cmentarza, to śladu nie ma już, <laughs> bloki i tak dalej. No to życzę przede wszystkim sukcesów i życzę, żeby jak najbardziej dbali o tych chłopaków e, piłki nożnej i, i właśnie życzę nowemu zarządowi sukcesów.
Emocje były, wiedzieliśmy od początku, że taki to jest taki mocno emocjonalny dzień, bo tak powiedziałem chłopcom, mówię tutaj tak naprawdę nikt z tej szatni Nie było go jeszcze na świecie, jak ja tutaj pierwsze kroki stawiałem w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Minęło tyle czasu i naprawdę doczekaliśmy się wspaniałej infrastruktury.
Forma jak widać, no jeszcze nie przegraliśmy w tym sezonie, naprawdę budujemy twierdzę Wadowice od podstaw, drugi mecz tutaj, drugie zwycięstwo na pewno cieszy, bo infrastrukturę mamy już naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
Był to mecz takich dwóch naprawdę dobrych drużyn, y, poukładanych taktycznie i, i to, co też mówiliśmy przed meczem, że pewnie będą decydować momenty, detale, szczegóły i tak było. Wygraliśmy jeden zero po naprawdę trudnym meczu. Gratulacje dla zespołu, bo stawiliśmy znowu mnóstwo zdrowia. Piąty mecz, kolejny mecz na zero z tyłu, tylko jedna bramka stracona, naprawdę mm, cieszymy się, ale też twardo stąpamy po ziemi. Wiemy, że jeszcze nic nie wygraliśmy, nic nie przegraliśmy. Dzisiaj się cieszymy z tego dnia, bo to naprawdę y, wielki dzień dla całej społeczności Skawy, a od wtorku już myślimy o kolejnym meczu.
Dużo emocji było przed tym meczem, ponieważ otwarcie budynku, pierwszy raz się przebieramy w nowej szatni, plus pożegnanie starego prezesa, przywitanie nowego, cała śmietanka tak jakby Wadowic na, na trybunach, więc naprawdę emocje były, ale byliśmy skupieni na tym, żeby po prostu ten mecz wygrać, bo jest to dla nas cenne. Próbujemy wytrzymać serię bez przegranej, no i tu się udało. Już skupiamy się na meczu za tydzień do Inwałdu. Emocje były straszne, no przerażony byłem tym rzutem karnym, ale wierzyłem w naszego bramkarza, że to wyciągnie, bo naprawdę ma bardzo dobrą serię.
Były emocje, ale tak naprawdę też troszeczkę na nasze życzenie. Wiedzieliśmy, że w drugiej połowie przeciwnik rzuci swoje, e, e, swoje szale no, do to, żeby poszukać bramki wyrównującej. E, I wiedzieliśmy, że będziemy mieć e, swoje szanse w szybkim ataku. One były i tak naprawdę szkoda, bo ten mecz mieliśmy zamknąć jedną z, z kilku sytuacji, które mieliśmy na dwa zero, nie byłoby emocji. A tak uważam, że też troszeczkę sędzia dzisiaj pomógł z tymi emocjami, bo ten karny był taki mocno naciągany, ale tak jak to się mówi, oliwa sprawiedliwa, skończyło się pozytywnie zwycięstwem, także naprawdę bardzo się cieszymy. O celach ja zawsze mówię spokojnie w szatni z zawodnikami. My, mówię głośno, nie mówimy, my tak naprawdę wiedzieliśmy, że tamten sezon był bardzo dla nas trudny, naznaczony wieloma kontuzjami czołowych zawodników i, i naprawdę doświadczył nas bardzo mocno. Chcieliśmy wrócić do takiej równowagi psychofizycznej, do, do radości z gry w piłkę. Tak naprawdę dzisiaj myślimy o każdym najbliższym meczu. Oczywiście uważam, że stać, żeby wygrać sobie każdy najbliższy mecz. Chciałbym być po jesieni w takim miejscu, że, że, będziemy, że będziemy realnie mogli walczyć o coś w rundzie wiosennej.